Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to podcast B S S bez tajemnic. Dzisiaj odcinek numer trzysta. Tak, trzysetny odcinek. Nawet gdybyście zapytali mnie rok temu, a dokładnie trzynaście miesięcy temu, czy dałbym radę nagrać tyle odcinków, to powiedziałbym, chyba żeście oszaleli. Ale nie. Można nagrywać podcast i to można go nagrywać regularnie, można go nagrywać codziennie i można go nagrywać z, mam nadzieję, że interesującą dla Was treścią. A skoro dzisiaj rano licznik pokazał dwadzieścia tysięcy osiemset trzydzieści jeden odsłuchań bądź wyświetleń tego podcastu, to chyba jednak słuchacie tego wszystkiego, o czym tutaj do Was mówię. Dzisiaj będzie odcinek totalnie inny niż wszystkie. Dlaczego? Dlatego, że opowiem Wam troszeczkę o moim dniu. Tak, o moim dniu, jak on wygląda i dlaczego tytuł tego dzisiejszego odcinka brzmi Czysta przyjemność. Większość z Was zagląda tutaj nie po to, żeby słuchać tego, kim ja jestem i co ja robię w codziennym sobie życiu, ale po to, aby dowiedzieć się o różnych ciekawostkach, faktach, mitach i innych sytuacjach ze świata nowoczesnych usług dla biznesu oraz otoczenia tej branży. No bo o tym w końcu jest podcast B S S bez tajemnic. Na początku tylko w postaci audio, później zaczęły pojawiać się odcinki wideo i ten, który dzisiaj widzicie, słuchacie, jest właśnie w wersji wideo. Także moi drodzy podcastowicze, którzy jesteście na platformach typu Google Podcast, Apple Podcast, Spotify, Empik Go i wielu, wielu innych, być może wpadniecie też czasami na YouTube'a, bo to tam możecie sobie też czasami pooglądać moją twarz i wyświetlania tych różnych rzeczy, które czasami Wam pokazuję, omawiając chociażby raporty, eventy bądź inne mm, sytuacje związane z branżą B S S-u. No ale jeżeli wolicie pozostać przy wersji audio, to bardzo Was oczywiście do tego również zachęcam, dlatego że to w tej postaci, czy to w przypadku wykonywania czynności domowych, czy też biegając, czy jadąc samochodem, możecie delektować się tymi słowami, które wtłaczam właśnie w Wasze uszy. No dobra, będzie to chaotyczny odcinek, będzie to refleksyjny odcinek i będzie to odcinek, w którym Wam powiem, dlaczego dla mnie mój dzień to czysta przyjemność. Bo tak jest. Nie wiem, o której wy wstajecie, ja od wielu, wielu miesięcy, w zasadzie to już chyba w lata nawet może pójść, nauczyłem się wstawać wcześnie rano. Wstaję o godzinie piątej. Tak, piąta rano to idealna godzina na pobudkę, plus minus dziesięć minut.
Hm, można? Można i wcale nie czuję się tym zmęczony. Chociaż jeżeli popatrzycie w moje oczy, to czasami na odcinkach wideo widać, że one są jeszcze lekko czerwone. No ale to wynika z bardzo prostego faktu, bo mniej więcej już o godzinie w pół do szóstej siadam przed kamerą i nagrywam dla Was podcast. Skąd przychodzą inspiracje? Inspiracje przychodzą z wielu różnych miejsc, ale o tym może za chwileczkę. Powiem Wam, jak wygląda taki schemat mojego dnia, to zobaczycie, dlaczego jest to czysta przyjemność i dlaczego on tak szybciutko mi mija i to z wielką satysfakcją, nie chyba tylko dla mnie, ale też i dla mojego bezpośredniego otoczenia. No dobra, no to słuchajcie, mamy dzisiaj ten trzysetny odcinek, kawał czasu spędzonego przed mikrofonem, a potem również przed kamerą. No to jak ten dzień mój wygląda? Piąta rano, pobudka, wiadomo, czynności poranne zawsze robią swoje, potem czerwony kubek. Tak, w czerwonym kubku nie mam kawy. Na kawę jeszcze przyjdzie pora, w tym kubku zazwyczaj znajduje się miętowa herbata. Można ją pić naprawdę z czystej przyjemności i ja tak właśnie robię. Jak sobie już ją troszeczkę wypiję, no to co ja robię? Siadam przed Twitterem i siadam przed outsourcing portalem i odświeżam sobie informacje ze świata oraz z tego, co się dzieje w otoczeniu branży outsourcingu i nowoczesnych usług dla biznesu, H R-u i real estate'u, bo takie właśnie tematy na platformie OutsourcingPortal się pojawiają. Ta lektura zajmuje mi około piętnastu minut, więc jestem już bardzo mocno zbriefowany, a w głowie układają się tematy, o których chciałbym nagrać odcinek w danym dniu. No więc siadam z długopisem, kartką papieru i robię sobie bullet pointy na temat tego, o czym by wam tu dzisiaj nagrać odcinek. No i tak powstaje cały scenariusz. Jak już sobie to wszystko przygotuję, no to nie ma co tracić czasu na jakieś próby, nie ma czasu co bawić się tu w jakiś tuning super i tak dalej. Włączam lampę, włączam kamerę, włączam mikrofon i zaczynam dla Was nagrywać. Te odcinki są różne, od siedmiu, ośmiu minut do takich półgodzinnych, czterdziestominutowych, w zależności od tego, o czym Wam opowiadam. Te odcinki o prezentowaniu ciekawych ludzi i firm, czy też informujące o jakimś zdarzeniu, które w danym momencie ma miejsce, na ogół trwają nieco krócej, krócej, ale jeżeli wpada mi w rękę ciekawy raport, no to wtedy poświęcam na niego troszeczkę więcej czasu. I tak na przykład było w odcinkach dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć i dwieście dziewięćdziesiąt osiem, które nagrałem w dwóch poprzednich dniach. Tam zanalizowałem dwa bardzo ciekawe raporty, no i one już trwały tak po dobre pół godziny, każdy z tych odcinków. No ale dobra, to są już technikalia, nie będziemy w to wnikali. Siadam, nagrywam i potem co? No jak już jest to wszystko nagrane, aha, warto wspomnieć, na czym nagrywam. Nagrywam na moim smartfonie Samsung S dziesięć plus, to, to jak mnie widzicie, a audio nagrywam na swoim komputerze, na którym mam zainstalowaną aplikację Audacity. Nie znam totalnie tej aplikacji, absolutnie nie. Jestem tej totalnym amatorem, amatorem, przepraszam, i służy mi ona tylko i wyłącznie do nagrania dźwięku, a później cała magia dzieje się w programie DaVinci Resolve.
Do tej pory w wersji szesnastej, ale dwa dni temu była premiera wersji siedemnastej, w związku z czym pewnie będę się na to niebawem przerzucał, bo z tego co widziałem zapowiedzi można tam super fajne rzeczy w środku robić. Niemniej jednak nadal traktuję to amatorsko, także wrzucam wszystko w DaVinciego, no i w DaVinci następuje cięcie, gięcie, przesuwanie i składanie, dodawanie grafik, stopek, dźwięków i tym podobnych rzeczy. No i taki końcowy efekt słuchacie właśnie teraz albo oglądacie właśnie teraz. Dlaczego słuchacie? Dlatego, że w DaVinci, mimo tego, że jest to program do obróbki głównie wideo, można spokojnie zająć się też obróbką audio i to ta wersja audio trafia na platformy podcastowe. Jak już wszystko jest nagrane i złożone, następuje dystrybucja. Wskakuję do Spreakera. To na Spreakerze jest serce podcastu B S S bez tajemnic i to stamtąd tłoczy się we wszystkie inne platformy podcastowe na całym świecie. Więc jeżeli słuchasz tego na Spotify'u, SoundCloud, Google Podcast, Apple Podcast, iHeartRadio, Empik Go czy jakiejkolwiek innej platformie podcastowej, to musisz wiedzieć, że ten podcast trafił tam właśnie ze, z platformy Spreaker. Tak samo trafia zresztą na platformę Patronite Audio. To nowa rzecz, która się pojawiła kilka tygodni temu. No ale na Patronite mam swój profil, no i jest tam, mam tam swojego pierwszego patrona, a w zasadzie patronkę, Marzenę Sawicką, która uwierzyła w ten podcast i zdecydowała się go wspierać. Jeżeli i ty masz ochotę wesprzeć moją twórczość, to oczywiście zapraszam ciebie na Patronite. Tam możesz wykupić swoją cegiełkę, mnie pomóc w rozwoju tego podcastu. Ma-, mało tego, możesz nawet mi doradzić, o czym chciałbyś tutaj, czy chciałabyś posłuchać. <clears throat> No i ja wtedy biorę się do roboty. A na Patronite Audio mogę również zamieszczać właśnie te odcinki i udostępniać je szerokiej publiczności. No dobra, skończmy już tą robotą nagrywania podcastu, bo to nie jest jedyna przyjemność, którą mam w ciągu dnia, aczkolwiek bardzo duża. Podcast nagrany wybija godzina mniej więcej szósta trzydzieści, szósta trzydzieści pięć. Czas kupić świeże pieczywo dla siebie i dla rodziny. Tak, uwielbiam świeże pieczywo, więc zasuwam do najbliższego groszka, no bo taki akurat sklep mam najbliżej siebie i tam zaopatruję siebie i całą rodzinę w świeże pieczywo. Potem to już kwestie techniczne. Jem śniadanie, jeszcze raz rzucam okiem na Twittera, co tam poranne newsy nam wrzucą, a oglądam trzy profile na, na tym systemie, nazwijmy to mediów społecznościowych. Nie będę Wam teraz zdradzał jakie, ale tak, czerpię trochę wiedzy z różnych źródeł, nie tylko polskich, ale także i zagranicznych. Mam takie trzy główne i całą masę innych mniejszych, no ale mniejsza o to.
Dobra, jedzenie zjedzone, śniadanie przygotowane, rodzinka zaczyna się budzić do życia, a ja ruszam w trasę do pracy. Tak, jadę do Pro Progressio, w którym spędzam cały dzień i jest to dla mnie ogromna frajda, ale zanim tam dojadę, no to w samochodzie trzeba czas jakoś fajnie spełnić. Nie słucham radia. Od tego się już odciąłem bardzo dawno temu. Słucham podcastów i słucham audiobooków. I to nagminnie. Także włączam sobie moją odtwarzaczkę, że tak powiem, do podcastów, patrzę, co nam wpadło w ciągu ostatniego dnia, no i zaczynam odtwarzanie ostatnich odcinków. A jeżeli nie mam ochoty na takie aktualne odcinki, no to włączam sobie jeden z ostatnich audiobooków, które sobie odsłuchuję i to jest mój czas na dojeździe do pracy. W pracy znajduję się około godziny ósmej rano, no bo ta trasa troszeczkę zajmuje, no i zabieram się za mój dzień. Jak wygląda mój dzień? No słuchajcie, to jest bardzo ciekawe. Masa rozmów z bardzo ciekawymi ludźmi z Polski i ze świata. Tak, mam ogromną przyjemność współpracowania z całą rzeszą ludzi związanych ze światem outsourcingu i nowoczesnych usług dla biznesu. Kto w tej grupie jest? No przede wszystkim członkowie klubu Pro Progressio, z którymi bardzo często rozmawiam na różne tematy związane z ich biznesami oraz tym, co się dzieje na rynku. Dajemy sobie taki wzajemny feedback. W zasadzie to czuję się jak takie chodzące call center czasami, ale z tą pozytywnym wydźwiękiem tego wymiaru. To jest moja praca w zasadzie służy na wymianie informacji, więc tą informację z jednej strony przyswajam, a z drugiej przekazuję dalej, tą oczywiście, którą mogę, no bo część informacji, które pozyskuję, jest obarczona albo obłożona pewną klasą tajności, no i nie mogę Wam wszystkim o wszystkim mówić. Dobra, jeżeli sobie już tak pogadam troszeczkę, no to zajmuję się również pomocą redakcji Outsourcing Portalu, aby tam zamieszczać ciekawe treści. Oprócz tego robię też ponownie w ciągu dnia screening Twittera, ale także i właśnie treści, która pojawiła się na Outsourcing Portalu, no i LinkedIna. Tak, LinkedIn też jest doskonałym źródłem treści, która do mnie cały dzień trafia, zresztą nie tylko do mnie, do Was pewnie też. Ten LinkedIn ostatnio zaczął trochę bardziej przypominać Facebooka, no ale cóż, nadal jednak gro informacji, która tam jest, to jest informacja biznesowa, więc warto się przez nią na co dzień przekopywać. Także tutaj ten bieżący dostęp do wiedzy to jest kolejna rzecz. Później co? No na ogół jadę gdzieś na miasto. Niby mamy lockdown, a mnie się udaje spotykać z bardzo ciekawymi firmami na mieście. Czasami są to spotkania czysto informacyjne, a czasami sprzedażowe. Tak, w Pro Progressio nie mamy sprzedaży. Rozwijamy się tylko przez rekomendacje i poprzez to, co ja jestem w stanie przekonać różnych ludzi, że robimy fajnie i ciekawie i warto do naszego klubu, do naszej społeczności dołączyć. Także jadę na miasto, spotykam się z różnymi ciekawymi firmami i osobami, no i efekt tego jest taki, że od czasu do czasu Krąg członków klubu Pro Progressio się poszerza o nowe firmy outsourcingowe, o nowe firmy doradcze, o nowe firmy, które zajmują się coworkingiem, deweloperką, H R-ami, konsultingiem czy też innymi usługami dla biznesu, bo Klub Pro Progressio to jest środowisko, gdzie budujemy relacje B dwa B i sprawia mi to ogromną przyjemność od ośmiu lat. Tak, tak wygląda mój taki codzienny dzień. No oczywiście jest tam przerywany jedną, drugą kawą, jakimś lunchem czy czymś w tym stylu, natomiast zdecydowanie dziewięćdziesiąt dziewięć procent mojego czasu poświęcam na kontakty z firmami, kontakty z ludźmi i budowanie relacji oraz wymianę wiedzy. To mi sprawia ogromną przyjemność. No dobra, to jak już sobie to wszystko przez cały dzień przejdzie, no to trzeba wracać do domu i robię to z ogromną przyjemnością. Wsiadam w samochód, no i jeszcze wykorzystuję ten czas na ostatnie telefony i to na ogół są telefony z kolegami z zagranicy, czyli są to telefony do kolegów z Wysp Brytyjskich i koleżanek oczywiście też, czy też do Stanów. Mam tą ogromną przyjemność, że współpracuję z kilkoma międzynarodowymi organizacjami świata outsourcingu i usług dla biznesu, a w tej grupie mamy na przykład Deutsche Outsourcing Verband z Niemiec, Global Sourcing Association z Wielkiej Brytanii, czy też I A O P, czyli International Association of Outsourcing Professionals ze Stanów Zjednoczonych. Więc wykonujemy sobie od czasu do czasu takie update'ujące telefony, dzięki czemu wszyscy wiemy wzajemnie, co się dzieje na poszczególnych rynkach, w jaki sposób branża outsourcingu i centrów usług wspólnych, czy też I T, czy usług dla biznesu się rozwija, jakie ma wyzwania, co gdzie w trawie piszczy i gdzie czego możemy się spodziewać. Co to daje? No daje to to, że na przykład kilka dni temu miałem przyjemność spotkać się z jedną firmą członkowską, która powiedziała, że potrzebuje kontaktu do outsourcerów na rynkach francuskim, skandynawskim, kanadyjskim i australijskim. No i co? No i dzięki takim kontaktom, które mamy, można było załatwić taki kontakt w przeciągu dwudziestu czterech godzin. Tak, na tym to polega. Ta praca w Pro Progressio, zresztą nie wiem, czy wiecie, Pro Progressio oznacza dla rozwoju. Ma służyć rozwojowi wielu organizacji. To tu jesteśmy takim punktem styku dla wielu różnych podmiotów i staramy się robić naszą robotę tak dobrze, jak tylko się da, z uśmiechem na twarzy i z wielką przyjemnością. Hmm, chyba czas na herbatę. Tak, gardło trzeba czasem zwilżyć, no bo w końcu uch, ileż można gadać, a ja już do Was gadam w tej chwili dobre szesnaście minut. No dobra, ale przejdźmy sobie dalej do tego dnia. Jadę do domu, na ogół ten powrót trwa trochę dłużej, no bo tu już nagle masowe powroty na ulicach dają się we znaki i to nieważne, czy mamy COVID, czy mamy lockdown, czy jakiś dzień przedświąteczny, generalnie po Warszawie, a tutaj właśnie pracuję, jeździ się tak, że do domu dojazd zajmuje mi od czterdziestu minut mniej więcej do godziny. Droga powrotna to telefony, ale poza telefonami znowu wskakuję w świat podcastów i audiobooków. Tak, tej wiedzy nigdy za wiele. Tak Rocznie odsłuchuję z dobrych kilkanaście książek, a jeszcze dodatkowo słucham je w tempie jeden cztery, jeden pięć, więc trochę szybciej mi zajmuje przesłuchanie bardzo ciekawych pozycji. Audiobooki tylko i wyłącznie biznesowe. Tak, są to audiobooki, które ja sobie zasubskrybowałem na platformie Legimi, więc ściągam ich co miesiąc kilka i cały czas na bieżąco je odsłuchuję. Podcasty? No, podcasty to też oczywiście tematyka biznesowa, rozwojowa, sprzedażowa, marketingowa, komunikacyjna. Gdybyście chcieli, żebym kiedyś Wam polecił, jakich podcastów słucham, to po pierwsze już jeden taki odcinek podcastu mojego o podcastach nagrałem, ale jakby co, to piszcie, dzwońcie, a ja Wam chętnie powiem, co warto słuchać. Zresztą z tymi podcastami będziemy mieli zaraz trochę więcej do czynienia, bo pojawią się one na stronach magazynu Outsourcing and More. Tak, to już w styczniowym wydaniu, styczniowym roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego pojawi się dodatkowa sekcja poświęcona podcastom i to tam czterech podcasterów będzie mówiło o swoich podcastach, ale też i o rekomendowanych podcastach. Jeżeli to Was interesuje, to mega, mega Was do tego zachęcam. Wow! Wskakuje godzina osiemnasta, dojeżdżam do domu, no i to jest czas dla rodziny. Mam dwójkę dzieci, więc gadam z nimi o tym, jak minął im dzień. Najbardziej standardową odpowiedzią, którą słyszę, ok, a jak było w szkole? Nic ciekawego. No cóż, macie nastolatków w domu? Pewnie z takimi odpowiedziami możecie również mieć do czynienia, ale jeżeli się trochę bardziej pokopię w tej tematyce, to możecie się dowiedzieć, że jednak coś ciekawego w ciągu dnia się działo i jednak jakieś przedmioty w tej szkole są i jednak jakaś wiedza w głowie zostaje. Także po powrocie do domu czas dla rodziny, rozmowy z dziećmi, żoną i tak mija czas popołudniowy. No ale to nie jedyna rzecz, nad którą się skupiam wieczorem, albo w zasadzie późnym popołudniem i wieczorem. Dlaczego? Dlatego, że to też jest bardzo dobra pora, żeby się zbriefować, co się działo na świecie. To, że tam jest jakiś jeden czy drugi kanał telewizyjny z wiadomościami, to jedno, no ale tutaj powiem Wam, że im dalej w las, tym chyba bardziej mamy, już nawet nie wiem, czy te wszystkie tematy newsowo, wiadomościowo, wydarzeniowo, jakkolwiek je tam nazwiemy, to nawet nie wiem, czy to już są wiadomości, czy to jest jakaś papka informacyjna, bo czasami mam wrażenie, że jesteśmy karmieni tylko jednym rodzajem newsów. Tak. A ja potrzebuję newsów gospodarczych, biznesowych i ekonomicznych. No i po te newsy sięgam do internetu. Przeglądam sobie strony internetowe wielu różnych firm, czytam Twittera, no i robię ostatni briefing outsourcing portalu, żeby zobaczyć, co przyniósł cały dzień na tej platformie. A jest tego codziennie trochę. Tak, więc mam taki zestaw informacyjny, którym jeszcze zasilam swoją głowę na koniec dnia. Telefon mam już w trybie takiego, nie wiem jak to się nawet nazywa prawidłowo, ale to jest chyba oszczędzanie energii albo przytłumionego światła niebieskiego. Generalnie, żeby wieczorem już ten monitor nie falował na mnie pełnym białym światłem, tylko jednak nieco bardziej ograniczonym. Nie mam pojęcia, czy to dobrze, czy źle, nie wiem, czy, czy należy się tego słuchać, ale sporo ludzi mówi, że raczej należy sobie wieczorami ten, w ten tryb urządzenie mobilne ustawić. No to tak zrobiłem. No ale na tym oczywiście nie koniec. Jestem ogromnym miłośnikiem czytania książek. Czasami są takie dni, gdzie nie przeczytam nawet jednego rozdziału i wtedy bardzo źle się czuję. Czuję, że czegoś mi brakuje, no i jednak tą książkę zawsze lubię mieć przy sobie. Nieważne, czy przeczytam jeden rozdział, czy przeczytam kilkadziesiąt stron, a może i kilkaset, ale jednak to czytanie książek dużo daje, a ja uwielbiam czytać. Za mną część mojej biblioteczki, nie tylko mojej, całej mojej rodziny, tej książki pochłaniamy dosyć regularnie, a ja teraz czytam trzy. Tak. E, czytam dwie książki ekonomiczne, albo nazwijmy to biznesowe, albo quasi-biznesowe. No i rozpocząłem trylogię również książek z rodzaju fantasy, science fiction. Tak, to jest obszar literatury, który dosyć mocno buduje moją kreatywność, wyobraźnię, w związku z czym na tym właśnie się skupiam. I one są to Trudy Cavanagh. Tak, to jest teraz trylogia, za którą się wziąłem i ją przez nią przechodzę. Ale te książki biznesowe, pozostałe dwie, które mam w tej chwili u siebie, to Unfuck Yourself. Napraw się. Tytuł, jak zobaczyłem w Empiku ostatnio będąc, mówię, wow, ale fajny tytuł. Słyszałem o tej książce już parę razy, ale nigdy tak, żeby się nią mocniej zainteresować. Więc chwyciłem tą książkę w rękę. Napisał ją Gary John Bishop. No i widzę taki tytuł. Mniej myśl, więcej żyj. Intrygująco. Książka całkiem ciekawa, dobrze wydana. Otwieram w środku, a tu słuchajcie, takie wielkie czcionki, więc to się łyka moment. No to stwierdziłem, biorę, czytam. No ale zanim tą książkę zacząłem czytać, to już wcześniej od jednego z moich sąsiadów dostałem Inwestuj w siebie, czyli jak czytać ludzi radzi agent F B I. Też bardzo ciekawie, więc tą książkę czytam równolegle. Czasami dostaję takie pytanie i czasami sam się nad tym zastanawiam, czy czytanie kilku książek naraz to w ogóle ma sens, czy się w głowie jednak wszystko nie poprzestawia. Ale wiecie co? Chyba nie. Czyta mi się to całkiem sprawnie, w miarę potrafię rozróżnić, której, z której książki jaką wiedzę wyciągnąłem, a czytanie to naprawdę ogromna przyjemność, więc radzę Wam, doradzam Wam, bierzcie książki i czytajcie. Internet to nie wszystko. Czasami warto jest wziąć kawałek papieru do ręki, no a jeżeli już wolicie tę elektroniczną stronę, nazwijmy to literatury, to przecież zawsze są różne czytniki. Ja mam Kindla, na którym też, i to głównie w podróży, jak gdzieś jestem, biorę sobie, wrzucam jakieś książki i przez nie przechodzę. No dobra, okej. Czy to koniec? Nie, jeszcze jest jedna rzecz, która sprawia mi ogromną przyjemność, a mianowicie taki, takie podejście do, hmm, jakby to powiedzieć, rozwoju. Tak. A na czym to polega? Polega to na tym, że włączam sobie jeden, konkretnie jeden filmik na YouTubie.
I ostatnio są to samouczki z programu DaVinci Resolve. Tak, jest to program, z którego, jak już Wam powiedziałem kilkanaście minut temu, korzystam do składania filmów, w związku z czym chciałbym umieć albo przynajmniej wiedzieć, jakie możliwości ten program daje. Mam kilku ludzi, którzy uczą, dzielą się tak zwanymi tutorialami na swoich profilach YouTube'owych, no więc wskakuję tam i oglądam to, co mają do powiedzenia. Krzysztof Dziewiątkowski, Billy Rybka, czy kilku innych autorów treści. Bardzo sobie ich cenię. Od nich się nauczyłem tego wszystkiego, co w tej chwili możecie obejrzeć na YouTubie albo posłuchać na platformach podcastowych. To dzięki nim mam nadzieję, że coraz lepszy jakościowo materiał trafia przed wasze oczy i w wasze uszy. Także jeden fizycznie filmik. Nie lubię tracić zbyt dużo czasu na oglądanie YouTube'a, czy też jakichkolwiek innych filmów, w związku z czym robię sobie tutaj taką krótką, edukacyjną wrzutkę. No i tyle. Koniec. Pora spać. Tak, dzień mija bardzo szybko, bardzo sprawnie, bardzo przyjemnie i jest wypełniony ogromną liczbą informacji. W głowie już się rodzi pomysł na podcast na kolejny dzień. I pobudkę o piątej rano. I zaczynamy na nowo. Tak, jest to ogromna dla mnie przyjemność. Szczerze mówiąc, nieważne, czy to jest poniedziałek, wtorek, środa, sobota czy niedziela, czy to jest święto, czy to jest dzień pracy. Dla mnie każdy dzień przez ostatnie lata to ogromna przyjemność. Oczywiście, no nie będziemy tutaj robić różowej atmosfery. Czasami są cięższe dni, czasami są dni pełne wyzwań, czasami są dni przynoszące smutne informacje, ale co do zasady myślę, że moje życie to czysta przyjemność. A jakie jest wasze? Mam nadzieję, że podobnie podchodzicie do życia, bo wszystko mamy tu, w głowach, więc poukładajcie sobie tak świat, aby wyglądał dobrze. A jeżeli reprezentujecie świat usług dla biznesu, no to wskakujcie do klubu Pro Progressio. Mamy tutaj niesamowicie fajną atmosferę i pomagamy biznesom w wewnętrznej i zewnętrznej komunikacji, budowaniu relacji, pokazywaniu się na świecie, networkingu biznesowym i wielu, wielu innych obszarach. Podobało się dzisiaj ten podcast? To zasubskrybujcie. Tak, kliknijcie subskrybuj, nieważne na której platformie jesteście, i zapraszam Was do kolejnych odcinków. Dziś było bardzo refleksyjnie, dziś było osobiście, ale jutro wracamy już do tematyki biznesowej. A ciekawe, o czym ja Wam jutro opowiem. No, jestem pewien, że będzie coś ciekawego. Tyle na dziś. Dziękuję Wam serdecznie. Jeżeli Wam się nie podobała ta forma dzisiejsza, to sorry, ale taki jestem. Czasami lubię pogadać chaotycznie, refleksyjne, refleksyjnie i od sasa do lasa. Od jutra z powrotem do biznesu. Dzięki na razie, do miłego słuchania. Na razie, cześć!